Aby sformatować pendrive za pomocą programu Master Voyager, po zainstalowaniu uruchom go. Program pracuje na trzydziestodniowej wersji TRIAL. Aby znieść ten limit, należy uiścić stosowną opłatę. Po uruchomieniu programu podepnij pendrive do portu U S B w Twoim komputerze. Kliknij na jego ikonkę, gdy pojawi się w górnym menu. Teraz ponownie z górnego menu wybierz opcję Format. Po pojawieniu się kolejnego okna kliknij przycisk Rozpocznij. Teraz program wyświetli ostrzeżenie o utracie wszystkich plików znajdujących się na pendrive'ie. Kliknij przycisk OK. Rozpocznie się proces formatowania. Po jego ukończeniu zostaniesz poinformowany oknem z komunikatem. To wszystko. Twój pendrive został sformatowany.